Pokój i dobro. Wita przemiennik na Koskowej Górze, Stefan Roman 9, Paweł.
Siema. Trochę na fali naszego sukcesu z mrozowiskami i temperatury minus 41 z groszami stopni, która została tam zarejestrowana. Pomyślałem, że uchylę trochę rąbka tajemnicy, jak w ogóle taka stacja jest skonstruowana, na jakiej zasadzie pracuje. No, nie ukrywam też po to, żeby, można powiedzieć, wyjaśnić pewne od razu szumy i turbulencje medialne, które powstały, pytania na zasadzie, czy ta stacja jest w ogóle zgodna z wymogami WMO, czy nie jest zgodna z wymogami WMO, czy taki rekord jest w zasadzie ważny, czy nie. Trochę z jednej strony film nazwałem trochę clickbaitowo, trochę nie. Mianowicie, no, stacja, o której jest mowa i cały ten szum jest wprawdzie w Litworowym Kotle, ale tutaj, jak to zaraz pokażę. No ja w Litworowym Kotle zdecydowanie nie jestem, a to tutaj to nawet nie są Tatry. Tam mamy górną stację wyciągu na Małym Rachowcu, czyli jesteśmy tak naprawdę we Zwardoniu. A ja teraz w tym momencie wychodzę na Wielki Rachowiec, gdzie znajduje się moja stacja pogodowa. No ale w końcu właśnie o co chodzi? Ja tu miałem Tatry, Tatry, a tutaj jest jakiś Rachowiec, Zwardoń, narty i tak dalej. Te urządzenia, które tam są, zaraz może je będzie nawet widać, jak ja podejdę trochę dalej. Jest to bardzo podobna kompletacja do tego, co znajduje się w kotłach, czy w kotle litworowym, a przede wszystkim pracuje tutaj ten sam sterownik, czyli ten ParaMETEO, który mamy w Tatrach. W tej samej rewizji sprzętowej są delikatne różnice, jeżeli chodzi o obsadzenie komponentów, po prostu w kotle jest tych komponentów troszkę mniej, ale ogólne pojęcie powinna nam ta stacja dać. Także zaraz się widzimy tam na górze, czy zaraz na filmie, mi zajmie wyjście pewnie z 15 minut i pokażę co i jak i do czego. No i jesteśmy na miejscu, na Wielkim Rachowcu, czy po prostu na Rachowcu. W miejscu instalacji z mojej stacji pogodowej, ona posługuje się znakiem SR9WXW. I tak jak powiedziałem, ona jest bardzo podobna do tego, co jest zamontowane w Tatrach. I teraz oczywiście pojawi się milion głosów, że ta stacja nie jest zgodna z wytycznymi WMO, że ona jest zamontowana na budynku, że ten budynek, czy wręcz trzeba to sobie powiedzieć, to jest po prostu taka blaszana budka, prawda? Zaburza tutaj pomiary temperatury, które są tutaj prowadzone. Oczywiście zgadza się, natomiast jeszcze jedną rzecz chcę tutaj podkreślić, że stacja w Litworowym Kotle ma charakter, nazwijmy to badawczy.
Ta stacja jest zamontowana na ośrodku narciarskim. Oczywiście tutaj niestety wyciąg ten podwójny orczyk na Rachowiec nie działa, no ale tak jak wspomniałem, tam gdzieś, ja sobie może podzoomuję, jest mały Rachowiec, który jest jak najbardziej czynny. Zresztą właściciel tego miejsca jest ten sam. I do zastosowań narciarskich, czyli czy jest zimno, powiedzmy, że jak należy się ubrać, jaki może być przede wszystkim gatunek śniegu, czy jest wymrożony, bo niskie temperatury utrzymują się już dłuższy czas, czy mamy lekką odwilż, czy może będzie beton, bo przez dzień było powyżej zera, teraz chwycił mróz. Do tego celu taka kompletacja, jaka jest tutaj, mi się wydaje, w zupełności wystarczy. No i teraz już przechodząc, co my tu w ogóle mamy. Przede wszystkim mamy tam na górze, teraz to zauważyłem, lekko skrzywioną antenę do transmisji danych. Transmisja danych odbywa się przez sieć APRS na częstotliwości 144,8 MHz z porażającą prędkością 1200 bitów na sekundę. Poniżej mamy obudowę przeciwsłoneczną, tudzież przeciwradiacyjną Aster, taką samą, jaka jest zamontowana w Litworowym Kotle. Mamy dwumetrowy maszcik z aluminium. To jest rura PA30, znaczy z aluminium gatunku PA38, średnicy 40 mm, ścianka tu jest bodajże chyba trójka albo może nawet i czwórka, na której jest to wszystko zamontowane. Oczywiście nie dało się tego zamontować wyżej, żeby się odseparować jeszcze bardziej od wpływu tego blaszanego dachu. A to głównie z tego względu, że no, trzeba sobie dać sprawę z jednej rzeczy. No tutaj za bardzo nie dało się jak zamontować żadnych odciągów. Tutaj do dyspozycji był, powiedzmy, nie wiem, ten słup, no, na którym to się też tego nie dało umieścić. Tutaj w ogóle górne koło wisi w powietrzu. A wiadomo, że 5-metrowa rura <laughs> aluminiowa nie będzie sobie dyndała, prawda, bezodciągowo. Tym bardziej, że też tutaj mocowanie odbywa się przez no dosyć grube, ale jednak blachowkręty do powiedzmy do tej ściany. Tam są tak naprawdę dwie blachy. Jest ta blacha, potem jest jakaś coś w rodzaju jakiegoś chyba może nie tyle uszczelnienia, co ocieplenia i jest druga stalowa blacha, przynajmniej takie coś czułem, jak wkręcałem, ponieważ niestety klucz do tych drzwi zaginął. Nieważne. Dalej mamy panel fotowoltaiczny, 80 W, 12 V. Trochę duża moc, ale po prostu miałem taki w piwnicy, mi leżał, w sumie sam do końca nie pamiętam po czym. Nieużywany, po prostu taki był, taki użyłem. I to jest też ta różnica. Ta stacja ma zasilanie z fotowoltaiki, ten akumulator, który znajduje się tutaj, jest doładowywany. W Litworowym Kotle czegoś takiego nie ma. Stacja ma po prostu 50-amperogodzinny akumulator LiFePO4, litowo-fosforowo-żelazowy, tak? Ponieważ występuje tam zjawisko nocy polarnej.
Instalacja tego panelu, czy takiego jakiegokolwiek panelu nie miałaby za bardzo sensu, wręcz mogłaby powodować szybsze rozładowywanie się akumulatora, ale to nie czas, żeby teraz to dokładnie tłumaczyć, czemu by się tak działo. No i przede wszystkim też wchodziły w grę takie, nazwijmy to ładnie, ograniczenia lokalowe, też poniekąd wymagania, które park nam narzucił, TPN, który nam narzucił, udzielając nam zgody. No i mamy tutaj samą skrzynkę z elektroniką, czyli ze sterownikiem ParaMETEO. Tutaj jeszcze jest antenka GSM, ponieważ oprócz tej transmisji, która jest traktowana jako główne medium po APRS-ie, jest jeszcze możliwość komunikacji po TCP/IP. Trochę też po APRS-ie, natomiast już po prostu bezpośrednio do serwerów z pominięciem tej, nazwijmy to ładnie, warstwy radiowej. No i tu mamy okablowanie. Ten gruby kabel jest to kabel antenowy CNT400. Tutaj jest zarobiony wtyk typu N, który tu wchodzi w takie, mam nadzieję, że to nam ładnie wyostrzy, wtyk N po prostu w takie gniazdo panelowe. Tutaj jest reszta okablowania do czujników, znaczy czyli do czujnika temperatury plus czujnika wilgotności. No i kabel do zasilania i wszystko jest w taki sposób tutaj przymocowane. To ja szybciutko postaram się, zanim nas tu zmrok zastanie, odkręcić tutaj te cztery śruby imbusowe, żeby pokazać, jak to mniej więcej wychodzi, jak to mniej więcej wygląda w środku. No to sterownik mamy otwarty. Tak naprawdę ta puszka to jest jakaś gotowa, dostępna na rynku obudowa do routerów Mikrotik. Nazywa się tu Alubox Mikrotik, Alubox Wave Arena, pod różnymi nazwami to występuje. Nas to jednak nie interesuje. Nas interesuje to, co jest tutaj, czyli samo mięcho elektroniczne tegoż urządzenia. Od czego by tu zacząć? Przede wszystkim od końca. Tu mamy akumulator, który nam to wszystko zasila. To jest 9-amperogodzinna 12-woltowa żelówka SSB. I tak jak wspomniałem, jest ona doładowywana właśnie z tegoż panela. Tak naprawdę obecnie ta moc jest tak duża, że nawet przy bardzo dużym zachmurzeniu utrzymującym się przez cały dzień, w nocy to napięcie akumulatora nie spada w ogóle do 12, poniżej 12,6 V.
Tu mamy radiotelefon służący nam do transmisji danych przez tą sieć APRS. Przepraszam, dzwoni mi telefon. No, już odrzuciłem. Radiotelefon, przepraszam, służący do transmisji danych przez sieć APRS. Yaesu FTL 7011 bodajże, czy 7001, przepraszam, nie pamiętam. No i właśnie tutaj najważniejszy element, urządzenie mojej konstrukcji, czyli właśnie sterownik ParaMETEO. Jak wspomniałem, sama powiedzmy rewizja, sama wersja sprzętowa, sama wersja tej płytki jest ta sama co znaczy w kotle jest ta sama co tutaj, z tą różnicą, że w kotle jest trochę inna kompletacja, jeżeli chodzi o komponenty. Szybciutko wyjaśniając, pierwszą rzecz, którą tu widać, tu sobie tam, prawda, migają różnego rodzaju lampki. Miga sobie na czerwono lampka statusowa od, prawda, od modemu. Tutaj sobie migają jakieś tam inne diody statusowe, pomarańczowe wskazują, że mamy dostępne jakieś tam napięcia i tak dalej. Aha, a od ładowania akumulatora jest pod tym ekranem. Natomiast to wszystko zużywa prąd. To jest mi tu wygodne, dlatego że mogę po prostu otworzyć tą puszkę i zgrubnie zobaczyć mniej więcej, w jakim statusie, w jakim stanie się to tutaj znajduje, czy wszystko jest ok. W kotłach jest to po prostu zbędne, te diody by tylko pobierały prąd. Czyli ogólnie sterownik w kotle jest pozbawiony tak naprawdę wszystkich komponentów, które nie są absolutnie potrzebne do tego, aby mierzyć temperaturę przy pomocy czujnika PT1000 i wysyłać te dane po radiu. Nie ma modemu GSM, nie ma różnych tych wszystkich diod, różnych innych rzeczy typu do interfejsu do RSA 485, do czujnika wilgotności, no bo nie jest on tam, prawda, do niczego, nie jest on tam do niczego potrzebny. No i jeszcze tak na koniec, od takiej warstwy, nazwijmy to programowo-sprzętowej, ale pod kątem procesora. Co tu w ogóle siedzi? Tu na środku mamy mikrokontroler STM32, to jest dokładnie STM32L476. On ma 96 kilobajtów pamięci operacyjnej, nie megabajtów, nie gigabajtów, tylko kilobajtów i 1 megabajt pamięci flash. Nie 1 gigabajt, a już tym bardziej nie terabajt, tylko 1 megabajt. I on jest oparty, czy powiedzmy ma rdzeń w architekturze Cortex M4F. I teraz taka ARM Cortex M4F. I teraz taka też ważna uwaga, ponieważ to jest ARM, ale to nie jest do końca taki ARM jak chociażby, nie wiem, w Snapdragonach, w procesorach Apple'a, które są czy w iPhone'ach, czy w tym momencie w iBookach.
Szybciutko tylko wyjaśnię, o co chodzi. Resztą zajmiemy się w innych okolicznościach. ARM, czyli Acorn RISC Machines, angielska firma, która w latach 80. w ogóle stworzyła całą architekturę ARM. W tym momencie oferuje tak jakby, ona nie produkuje samych procesorów, tylko sprzedaje tak jakby swoje know-how, sprzedaje samą architekturę i tak jakby są w tym momencie dostępne trzy takie, jakby to powiedzieć, rodziny tych architektur. Jest Cortex A, Cortex R i Cortex M. Cortex A, czyli Application, są to te wszystkie Qualcommy, Snapdragony, procesory Samsunga, Apple Silicon, wszystko, co jest przeznaczone do pracy w komputerach, w telefonach komórkowych, w tabletach, co musi się charakteryzować przede wszystkim wysoką wydajnością i mieć możliwość uruchamiania systemów typu Windows, bo jest Windows na ARMy, Linuxy, Androidy, rzeczy tego typu. Architektura Cortex R od Real Time jest to architektura przewidziana do tak zwanych bardzo twardych systemów czasu rzeczywistego, czyli systemów przykładowo sprzęt medyczny, awionika, czyli elektronika lotnicza, jakieś systemy sterowania potencjalnie niebezpiecznymi procesami chemicznymi, czyli wszystko to, co musi być absolutnie niezawodne. Są to na przykład procesory, które nie mają w ogóle pamięci cache, ponieważ pamięć cache i prefetching jest w pewien sposób niedeterministyczna. Mają bardzo sztywno określony czas na przykład reakcji na przerwanie, na wystąpienie jakiegoś zdarzenia w procesorze. Na przykład są to układy dwurdzeniowe, ale pracujące w tak zwanym lockstepie, czyli dwa rdzenie wykonujące synchronicznie ten sam identyczny program, aby ewentualnie wykryć usterkę na poziomie krzemu, że na przykład nagle dla procesora 2 plus 2 nie będzie równa się 4. I architektura Cortex-M, czy rodzina architektur Cortex-M, czyli to, co mamy tutaj, czyli przeznaczona do mikrokontrolerów, do systemów wbudowanych, do systemów automatyki, gdzie liczy się niski koszt, energooszczędność. Ten tutaj mikrokontroler ma na przykład jednostkę floating point, czyli jest w stanie sprzętowo na przykład pomnożyć 2,6 razy 1,5. Natomiast ma trochę ograniczoną liczbę rozkazów. Nie ma tak zwanej pamięci wirtualnej, czyli nie da się tutaj uruchomić ani Windowsa, ani Linuxa. Można za to uruchamiać różnego rodzaju systemy operacyjne czasu rzeczywistego. Dosyć mocno uproszczone, choć co ciekawe tutaj żadnego RTOS-a nie ma, czyli nie ma żadnego systemu czasu rzeczywistego. Jest to spowodowane tym, że tak naprawdę cały projekt moich stacji pogodowych, o których będę mówił jeszcze trochę więcej może, zaczął się, ojeju, aż ja się muszę zastanowić, około 12 lat temu. I to jest takie ciągłe dopisywanie różnych funkcjonalności, łatanie błędów.
poprawianie tego. Czas na dodanie tutaj systemu operacyjnego nadszedł mniej więcej jakieś 6 lat temu, tylko oczywiście jak zwykle nie mam na to czasu. I ogólnie tak to wszystko wygląda w takim turbotelegraficznym skrócie. Nie chcę tego filmu za bardzo przegadywać, żeby było to jakoś tam zjadliwe również dla ludzi troszkę, powiedzmy, mniej technicznych. No podsumowując, tak jak wspomniałem, no ta stacja nie spełnia oczywiście sensu stricto wymogów WMO, natomiast no, trzeba sobie powiedzieć, że no w takich warunkach jak tutaj, przy takich warunkach lokalowych dokładnie, no za bardzo się nie dało tego w żaden sposób inny zamontować. Tu kiedyś był zamontowany taki maszt, ale to jest tam inna długa historia, jak widać już go w tym momencie nie ma. Zainstalowanie tutaj stacji zgodnej w pełni z wymogami WMO kosztowałoby dużo czasu i pracy i pieniędzy, a tak naprawdę, jak wspomniałem, na potrzeby ośrodka narciarskiego nie ma znaczenia, czy ta stacja będzie pokazywała na przykład z błędem ćwierć stopnia Celsjusza, czy nawet z pół stopnia Celsjusza na przykład, ze względu na to, że nagle będzie parowała wilgoć, która się zgromadzi w środku tej osłony radiacyjnej. Do użytku przez narciarzy, przez turystów jest to jak najbardziej w pełni wystarczające i ekonomicznie uzasadnione. No i jeszcze na koniec mała panoramka. Oczywiście zaraz wyjdzie straszliwa prawda, że jeżeli chodzi o topografię, to <clears throat> no, mogło być lepiej. Tu jest oczywiście platforma widokowa, no w zasadzie troszkę poniżej szczytu, po południowej stronie szczytu Rachowca. Tam widać kawałek, w zasadzie tam dalej widać kawałek Rajczy, tutaj jest miejscowość Sól. Tam w oddali mamy oczywiście Pilsko. Tutaj mamy Rysiankę, Romankę. Bliżej Rysianki jest, widać kawałek, to jest Hala Lipowska, czyli wcześniej będzie też Hala Boracza. Też gdzieś tam jest Boraczy Wierch, choć tutaj niestety zaczynam się plątać w zeznaniach. Widać też Suchą Górę. Nie, Sucha Góra chyba będzie bardziej tam. Czy to jest Sucha Góra? Oj, szczerze powiedziawszy, jak widać, zaczynam się kompromitować. Tam też są przede wszystkim garberki w Rajczy. Tam oczywiście mamy Tatry. A Wielka Racza, bo tak, no tam mamy Pilsko, tam gdzieś są też Trzykowce, a Wielka Racza jest, znaczy jej nie widać, ale generalnie znajduje się tam za tymi drzewami. No, a tam mamy, o, tam mamy Lysą Horę w Beskidach, czyli najwyższy szczyt Beskidu Śląsko-Morawskiego po stronie Czech. Tam dalej mamy Jaworowy Wyrch, bardzo fajna miejscówka paralotniowa z widoczną być może tam wieżą telewizyjną. Dalej mamy tak, na pierwszym planie oczywiście jest to Chodzita, tam dalej jest Czantoria.
Dobra, właśnie tutaj tylko pogrążam, przepraszam bardzo. Natomiast tutaj idąc już w stronę bardziej, powiedzmy, w której czuję się mocno, no to oczywiście tam w oddali widać jak najbardziej Skrzyczne z wieżą ośrodka Ertonu, znaczy radiowo-telewizyjny ośrodek nadawczy. No i tutaj tam mamy drogę ekspresową S1 za tunelem Emilia. No i tutaj mamy ta miejscowość na dole, to jest oczywiście Zwardoń. Tam mamy, tak jak wspomniałem, górną stację ośrodka narciarskiego na Zwardoniu. Tam mamy przejście graniczne, a tam już jest Słowacja i to już jest miejscowość Skalite. A tamte domy to jest oczywiście dalej Zwardoń, tylko to już jest, no nie wiem, dzielnica czy część wsi, która się właśnie nazywa Myto. Bo jakby ktoś nie wiedział, to Myto, ten kierunkowskaz Myto, który jest na tablicach, właśnie oznacza część wsi ze względu na to, że tam już to przejście graniczne, czy jakiś tam powiedzmy pobór, punkt celny znajduje się łohohoho, łohohoho i jeszcze dłużej, także na razie tyle. Ja tu mam <clears throat> drobne jeszcze rzeczy do zrobienia, także będę się tym zajmował, zanim nam się tu zrobi całkiem ciemno. A więcej może coś dogram, albo i nie dogram, może będzie w następnym filmie, a może dogram, jak wrócę do Bielska do siebie.